Siemanko, ja jestem tritsus i jak mówiłem, dzisiaj w Brawl Stars będziemy wbijać trzynaście tysięcy pucharków, co będzie naprawdę bardzo fajne i bardzo emocjonujące. Wczoraj wbiliśmy sobie dwudziestą rangę na Bo, co uważam za mega osiągnięcie, ponieważ na bardzo trudnej mapie dla Bo wbijaliśmy te pucharki. No ale dzisiaj w takim razie zagramy sobie łatwiejszą postacią, zagramy sobie Darylem, bo według mnie to będzie łatwe właśnie nim powbijać sobie e, trochę pucharków, więc zaraz pokażę wam strategię, jaką mam na Daryla. O nie, tak daleko od środka tutaj się pojawiliśmy. Mega lipa, ale spokojnie, spokojnie, będzie git. E, o nie, tutaj jest drugi Daryl. Spadaj. O, o dobra, podzielmy się, podzielmy się, stary. Naprawdę, ja nie jestem chciwy, ja jestem chciwy tylko i wyłącznie na pucharki. Więc podzielmy się, wie-, weźmy sobie po połowie i będzie git. Dogadamy się, co nie? O, o. Ja stąd wyjeżdżam, nara. <laughs> Nara, ja jadę na wakacje, słuchajcie. Ja jadę na wakacje, nie zamierzam tutaj się bawić. E, Okej, potrzebny nam jest kolejny ult, więc teraz sobie go musimy ponabijać po prostu. Chociaż nie wiem, szczerze mówiąc, czy Colt to, była naj-, to był najlepszy wybór. Dobra, gdzie jest? O nie, ten Leon tutaj sobie zajął krzaki i będzie chciał się z nami bić. O, wow, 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 jak tutaj wszyscy się nie lubią, słuchajcie. Niesamowite. O nie, gdzie jesteś, Leon? Gdzie jesteś, Leon? No dawaj. O nie, o, o, dobra, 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 spokojnie. Spokojnie. O, tutaj się bije Leon chyba starą. Bierzemy go! Nara, nara, mordeczko, niestety, no nie lubię Leonów bardzo. Naprawdę, bardzo nie lubię Leona, a przede wszystkim walczyć przeciwko Leonowi, więc no niestety, musiałem się na niego rzucić od razu. Tutaj jest ten drugi Daryl, słuchajcie. Co to będzie? Co tutaj będzie? Oj, nara! Co, ty się ze mną bijesz o pucharki? No niestety, widać, kto zawsze dostaje pucharki ostatecznie. Oczywiście jez tritsus. Dobra. E, za chwilę wbijemy sobie kolejnego ulta i będzie git. Dobra. Ej, patrzcie, my możemy być bardzo wkurzający. Zobaczcie, idziemy tutaj sobie po prostu. Idziemy tutaj i nikt nas nie będzie mógł trafić. Ej, dobra, Leona. Nie, Leona ja muszę. Muszę rozwalić Leona. Muszę. Muszę rozwalić Leona. Nie lubię Leonów. Nie lubię po prostu. Hejtuję. Dobra, ten już tutaj nie przeżyje w ogóle, a tutaj jest Tara, nie? Nie? Gdzie jest Tara? Gdzie jest Tara? O, co? Dobra, zwycięstwo. Ha! Co to była za wygrana? Ja nie mogę, mega dobre. Mega dobre, ja nie mogę, okej. E, zagrajmy sobie teraz duoska może w takim razie. Dlatego, że Daryl, myślę, się bardzo dobrze sprawdzi w trybie właśnie duo tutaj, więc e, za chwilę się o tym przekonamy. O nie, ale mam El Primo. Miałem na myśli, że gdybyśmy mieli kogoś, kto wiecie, e, jest po prostu na daleki dystans, to by się dobrze sprawdził, a tak to Kurczę, tylko trzy Power Cubes są na środku zresztą, bardzo mi się to nie podoba. Okej, zajęliśmy od razu środek tutaj. E, Piperka nas niezbyt lubi, ale i tak, i tak, no nie musi nas lubić, dlatego że my też jej nie lubimy. Za chwilę ją wręcz rozwalimy, a najpierw tą rozwalimy. Okej, jest git, jest git. Ja nie mogę, jak ja lubię Daryla, to jest mój ulubiony zadymiarz, serio. E, Okej. Tutaj zastanawiam się, co, co się opłaca. Boję się, że się... Dobra, raz kozia śmierć. O, o, dobra, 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 idziemy, idziemy. O, okej, spokojnie. Spokojnie. Za chwilę podejdziemy sobie... Do tych by się przydało podejść. Ale boję się tak wbijać, szczerze mówiąc. W sensie nie wiem, czy uda mi się ich dwóch rozwalić naraz. No ale... Dobra, uda mi się, uda mi się, wow! O, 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 o. O nie, dawaj, El Primo. Ty, ty jesteś dziedzicem tego kozackiego zagrania, które zro... Nie, El Primo, proszę cię. Proszę cię, El... Teraz duo będzie dobre, naprawdę. Po prostu to była kwestia tego, że El Primo mi się trafił. No ale dobra, o, patrzcie, teraz mamy Bo w drużynie, to będzie kozackie. To będzie mega dobra runda. Idziemy na środek, mordo, możesz sobie zbierać tutaj, ale ja zbieram już środeczek. Dlatego, że to jest jedyna strategia Darylem dobra. Dlatego, że on po prostu rozwala jak nikt tak szybko te skrzynki. O, o nie. O nie. Okradli mnie, okradli mnie z moich skrzynek. Co, mam cztery? Bo, co ty żeś zrobił? Kozaku. O, o. No nie, nie lubię na początku, jak jest aż taka zadyma na środku, słuchajcie. Niezbyt to lubię, naprawdę. Ach, no ten ni- mały zasięg niestety nie jest najlepszy. Ej, ja wiem, że nie powinienem tego robić, ale ja to uwielbiam robić. Uwielbiam się tak wbijać, słuchajcie. Dobra, mamy sześć! Sześć Power Cubesów, o to chodzi, mister Carbonara, to jest naprawdę kozackie. Hello, mordo! <laughs> O nie, jakie to było, jakie to było przykre. Co? Ty chcesz ze mną walczyć, mordo? Ty chcesz ze mną walczyć? Ja wiedziałem, że on nie wygra. Jestem zbyt dobry na takie numery. Okej, dobra, wygrywamy to, po prostu. Po prostu jedyne co robimy, to wygrywamy. O, o. <gasps> O, o nie! Nie, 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 jak skopałem, bo dawaj! O nie! Uciekaj, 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 uciekaj. Dobra, teraz jesteśmy z Brokiem w drużynie, więc powinno być jeszcze lepiej. Dobra, pomogę mu to rozwalić i idę od razu e, na środek znowu. Dlatego, że no środeczek to jest mój żywioł, ludzie. Co? A nie, myślałem już, że nic nie ma. Dobra. O nie, co tutaj się dzieje? No dobra, jednak środek nie warto. Nie warto zajmować środka teraz. Przynajmniej nasz ziomek Brock tutaj nawet nieźle gra. Dobra, a gdzie jest Bull?
Siema. A, on czeka, aż mu się zrespi jakiś ziomek. Dobra, możemy grać w miarę defensywnie, dlatego że e, mamy Brocka, który nawala mega na daleko, więc o nie, o nie. Spokojnie, def, def, po prostu. Jedyne, co możemy zrobić. O, o, spokojnie. Dobra, ten go goni, tutaj Daryl. Ale jeżeli Daryl by go nawet dogonił, o nie. No nie, serio? Wow! Wow, co zrobił? Co typ zrobił? Naprawdę, to było mega dobre. Ten, po prostu ten Brock to jest kozak. Tak dobrze grać, to ja tego nigdy w życiu nie widziałem jeszcze. Dobra, bierzemy go. O, i dawaj, i teraz tego rozwali. O nie! Dobra, muszę uciec. Okej, spokojnie, spokojnie. Spokojnie, zaraz mam ulta. Ej, to będzie easy. To będzie win, ludzie. To będzie win, ja to wyczuwam. Wyczuwam to w moim Star Powerze. Patrzcie na to, rozwalam ich obydwu. O, o, dobra, jednak miał farta. Ja nie mogę, jak my się zgrywamy z tym ziomkiem. O, o, zostawiłem tego Brocka. To nie jest najlepsze. Dobra, zaraz będę miał ulta, spokojnie, spokojnie. Będę miał ulta i ich obydwu rozwalę. Patrzcie na to. Bang! Dobra, czternaście Power Cubesów na koniec, co za runda. Nie, on nie chciał ze mną zagrać drugiej rundki. Czemu, Brock? Czemu? Mordo, ja chciałem tak bardzo z tobą zagrać, a ty nie chciałeś. No dobra, ale mamy Ems. To będzie najbardziej wkurzający team ever. Naprawdę. Dobra, zbieramy to i na środek. Zbieramy to i na środek. Mam nadzieję, że nie ma dużo takich typów jak ja. O nie, tutaj jest Shelly. Shelly, bo cię zaraz ktoś zaszczeli. Okej, dzięki. A teraz mnie zosta... Wow, wow, co to było? Co to było, ludzie? To była sytuacja bez wyjścia. Nawet jakbym miał ulta, to by było ciężko. Dobra, za siedem sekund będę z powrotem. cztery, trzy, dwa, jeden. Okej. Tritsus jest z powrotem. Będę miał ulta chyba za chwilę. Dobra, dobra, spokojnie. E, musimy defować teraz po prostu. O nie, o nie, o nie, o nie. No zostawcie nas, zostawcie nas, no. Co my wam zrobiliśmy? Nawet nie mamy dużo power cubesów, żeby się opłacało nas w ogóle ganiać. Czy coś. O, o, a on będzie szedł z drugiej, no nie, tylko nie to. Dobra, robimy to. A, tak! Co? Co to było? Co to było, ludzie? Ja nie mogę! Mówiłem, że to robimy, mówiłem, że to robimy. Spokojnie, spokojnie, dobra. O nie, no nie, no dajcie. Co to ma być? Co to ma być? O! Ach, dobra.
To już, słuchajcie, było zbyt hardkorowe, naprawdę. Dobra, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale mam pomysł, żeby sobie pograć teraz Tarą, dlatego że zdaje mi się, że naprawdę to może być dosyć mocna rozgrywka. Brakuje nam jeszcze tylko dwóch wygranych, e, w sumie nawet nie muszą być wygrane rundy. Dwa, dwie rundy, za które dostaniemy pucharki i powinniśmy mieć już trzynaście tysięcy, więc e, naprawdę git. Okej, ej, spoczko. Mamy osiem bita w naszej drużynie, więc też nawet spoko. O nie, Karl. O, dobra. Dawaj, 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 osiem bit. Dobra, udało się. Ej, szczerze mówiąc, nie wiem, czemu nie grałem Tarą od początku. Naprawdę zdaje mi się, że to jest bardzo dobry zadymiarz tutaj. Zdaje mi się bardzo dobrym zadymiarzem. Okej, tutaj e, tak. Pucharki, znaczy co ja gadam. Power Cubesy, więcej Power Cubesów. O nie, myślałem, że mnie nie trafi. Ale dobra jest ta Piperka. Niezłego ma aima, ale spokojnie. Spokojnie. Tutaj, o! Dobra, więcej jeszcze puch- pucharków. Co ja mam z tymi pucharkami? O, dobra. No nie! No nie! Nie mów, że padniesz. Najgorsza runda na świecie. Ale nadal uważam, że warto jest grać Tarą, więc słuchajcie, gramy kolejną rundę tym zadymiarzem właśnie, więc będzie git. Ale ja nie mogę, jak można mieć takiego pecha w ogóle jak w tamtej rundce? To było po prostu beznadziejne. Zbyt jestem chciwy na Power Cubesy. Czasem lepiej przeczekać i grać bez Power Cubesów, niż po prostu tak się rzucać i wiecie, e, być rozwalonym. No to jest oczywiste akurat. Okej, dobra, tutaj Daryl. E, Daryl, znowu by mi będziecie mówić, że nazwałem Barleya Darylem. Okej. Gdyby nie on, to... O nie! Uciekaj, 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 mordo. Dobra, tutaj mam... Mamy darmowe, dużo... O, jednak nie aż takie darmowe. Jednak nie aż takie darmowe. Ale i tak, i tak. Okej. O, nie mogę się skupić, ludzie, za dużo się dzieje. Za dużo się dzieje naraz tutaj. W tej rozgrywce cały czas. O nie. O nie, no ile... Co tutaj się dzieje w ogóle? Jest taka mała strefa, a jest nadal tyle drużyn. Okej, spokojnie. A, to zabolało, to zabolało, serio. Spokojnie. O nie. Dobra, rozwalę ich, rozwalę ich, uda się. O nie. Mój ziomeczek, mój ziomeczek z drużyny. Dobra, tą rozwalamy. Okej. Ja nie mogę. O, nasz cień za nas walczy, kozacko. Eee. Okej. Mamy naszego ziomeczka z powrotem z drużyny. Dobra. Tych trzeba rozwalić. O nie. Wow, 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 wow.
Jakie tutaj uniki trzeba strzelać w ogóle? Dobra, zbieramy to. Udało się to uniknąć. Tego by się przydało rozwalić. Ah, ja nie mogę, jakie to jest ciężkie. Jedna z najcięższych rundek, jakie grałem, dobra. O nie! Co? Serio? Serio nie trafiło? Dobra, mam ulta, mam ulta, będzie git. Mam ulta i mam aż siedem tych. Dobra, muszę go obronić. Obronię mojego ziomeczka. O nie. Wielkie starcie. Jestem ja kontra dwóch. Spokojnie. Uda się, uda się, uda się! Tak! Ja nie mogę, jaki to był win! Jakie to było dobre! Nie wierzę w to aż. Spokojnie, uda się kolejny wygrać. Ostatnia runda, dawaj. No nie, no czemu ludzie ze mną nie chcą grać? Nie lubią mnie. Ja nie mogę. Ej, to są dwie tary? Co jest? Nie wiedziałem, że... O nie! Tylko nie Ems. A masz! Uh, uh. O, o nie. Ale pół życia im zrobiłem. A tamta cały czas się męczy z tym jednym? Serio? No dawaj, da, daj spokój, no. Nie trać pucharków mi. No ale patrzcie, jedna rundka nas dzieli, ale jeżeli przegramy, to znowu będą dwie rundki, więc teraz gramy, słuchajcie, o wszystko. Albo mamy trzynaście tysięcy pucharków, albo po prostu przegraliśmy i musimy grać jeszcze dwie rundy aż. O kurde, czyli to jest albo gramy jedną, albo trzy rundy, co najmniej. A ta co robi? O co chodzi z tą Bibi? Dobra, nie ogarniam. O nie, ci jaki mają skład. O, ta Bibi jest bardzo słaba. Bardzo słaba jest. Dobra, ja tylko nabijam sobie ulta powoli chyba. Chyba tak powinienem zrobić, że powoli po prostu próbować nabić ulta. Okej. O, Tritsus rozwalił. Dobra. Dobra, spokojnie. Mamy... O nie, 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 nie! Dobra, nie mogę tego zebrać, bo mnie rozwali po prostu ta Pam. Ale co robi ta Bibi, no? Ja muszę sam to wygrać, jeżeli chcę w ogóle wygrać. Tylko, do, tylko zdobyłem, słuchajcie, tamtej e, Pam Power Cubesa. Czy ona chce wygrać bez w ogóle żadnej walki, czy o co tutaj chodzi? Dobra, tutaj ktoś siedzi. Albo tutaj. Dawaj, no rozwal. O nie! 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 Och. Patrzcie, i teraz wszystko jest w rękach tej Bibi. Wszystko. Wszystko jest w rękach Bibi. Ja nie mogę, no. Co? Unika cały czas. Cały czas unika. Dobra. Dawaj, bij się, bij się, bij się, bij się, bij się. O, o. Co tu się dzieje? Dobra, ja uciekam. Ja po prostu uciekam, ludzie. Ja tutaj uciekam po tej mapie i tyle. Ej, wielkie starcie.
A nie, dobra, nie ma szans. Ile będzie pucharków? Ile będzie pucharków? Ile będzie? Siedem! Nie, no jednego pucharka mi brakuje, co? Co to ma być? dwanaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Gramy ostatnią rundę, ludzie. Teraz bitwa się toczy o jednego pucharka. Dobra, mamy Dynamike'a w drużynie. Po- jest nawet nieźle. Okej, dawaj, rozwalaj tamto. No roz-, dawaj, no nawalaj to, potem sobie pójdziesz. Ja pójdę na środek. Okej, patrzcie. Moja zasadzka idealna. Woo, woo, woo. O nie. Moja zasadzka w opór najgorsza. Please, Dynamike, tylko to przeżyj. Tylko to przeżyj. To jest jedyne, jedyne, czego ja cię proszę. To jest bitwa o jednego pucharka. Musimy być... Musimy... A nie, musimy być i tak drudzy chyba. O nie! Ej, bez kitu, nie opłacało się grać teraz w ten tryb. O, o. O nie. Ej, dobra, ten Dynamike zdaje się nawet niezły. O, mam ulta. Ale czy, co, czy to cokolwiek zmienia w ogóle? Wow, wow, co zrobił? O nie, o, o, o. Ała. O nie, no. Czemu ja nie mam w ogóle życia? Czemu ja w ogóle nie mam power cubesów ani nic? Co to ma być? Dobra, ale spokojnie, zostały cztery drużyny. Jest nawet nieźle. Dobra, o, dobra. Kozacko, kozacko. Ta Piper mnie ma na hita. Dobra, zbierz to. Wow. O. Dobra. Co tutaj się dzieje w ogóle? Bo ja nie ogarniam do końca. Ja do końca nie ogarniam. Dawaj, Dynamike, dawaj. Wszystko, wszystko od ciebie zależy. O, o. O, Dynamike rozwalił. Ej, będziemy drudzy. Co najmniej. Jakim on jest prosem. O nie. O nie, no nie, no. Tyle zabrakło. Ale dobra, mam trzynaście tysięcy pucharków. Wow! Yeah, o to chodzi, ludzie, o to chodzi. Co jest? O, zabrakło jednego w ogóle do piętnastej tutaj. Dobra. Kozacko, co tutaj za to jest? trzysta monet jest za trzynaście tysięcy pucharków? Co? Nie! Najgorsza nagroda, która kiedykolwiek istniała. No dobra, ale dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. To było na tyle, subskrybujcie, na razie.